Posłuchajcie tego. No. Siemanko, witam na kanale The Buła. Jestem Buła Bułkowski Bułeczek i zapraszam Was do oglądania. Jadę właśnie spotkać się ze swoim kumplem Jurkiem. Jeśli tego słuchasz, to pozdrawiam. On pojechał na myjnię, ja jadę przy okazji, tak żeby się spotkać. Jakiś czas już się nie widzieliśmy. Mamy dzisiaj piękną niedzielę. Jeśli ktoś ma możliwość w taką pogodę jak ta wyjechać na motocykl, to nie ma nic przyjemniejszego. Jeśli słyszycie to co ja, to nie wiem, czy dostrzegacie różnicę, ale różnica jest i to znacząca.
Jechałem się map Google i powiedziałem, że będzie szybciej, nie tak jak ja zawsze jadę, wiesz, tam przez Daniszewską, tylko żeby do końca jechać, aż do Płochocińskiej, nie?
No.
Ten, przy zajezdni autobusowej.
Dziwnie jakoś cię <laughs> poprowadziło.
Tak mi powiedziałem, nie? Jak wjechałem, kurwa, jak zobaczyłem, co się dzieje na Płochocińskiej, mówię, ja pierdolę.
Ja tam się zazwyczaj z goglami nie kłócę, bo mądrzejszy niż on nie staram się być. Czasami mam takie wrażenie, że Google ma coś takiego, a chuj, spróbujemy ludzi przerzucić, kurwa, ciekawe czy pojadą debile drugą stroną, nie? <laughs> Jakbym pracował w goglach, to teraz, a którą by tu ulicę zajebać? A zrobię to tutaj, i mega koreczek.
Mieszka nie tędy, kurwa. Naokoło.
<laughs> Często jeżdżę przez Wawelską, tam w którymś momencie można sobie skręcić obok ambasady Izraela, żeby pojechać filtrową. I mam wrażenie, że w momencie, w którym dostaję komunikat, że możesz zaoszczędzić 5 minut, daję akceptu i nagle widzę, jak tak 20-30 samochodów zmienia pas z lewego na prawy, żeby się tam wepchnąć, nie? <laughs> I tak okej, fuck it. Dobra, to lecimy. Jedziemy teraz w bardzo ważne miejsce. Miejscem tym jest McDonald's. <laughs> Posłuchajcie tego. No, jeśli ktoś się <laughs> wyczuwa różnicę, to różnica jest taka, że ten oto sprzęt tutaj przeszedł modernizację, a modernizacja siedzi o tam w środku w silniku. Nie jest to żaden tuning wizualny. Jak wspominałem na poprzednim filmie, nadal okazało się po odbiorze motocykla, że jakieś tam stuki w silniku występują i zaproszono mnie z powrotem do serwisu.
<laughs> Jak już zawędrowałem do tego serwisu z powrotem, to mnie namówił taki fajny, uroczy pan Marcin Rasta, żebym zainwestował może w stage'a drugiego. No, pogadaliśmy trochę i dogadaliśmy się co do kwoty. No i zdecydowałem się na to. Zdecydowałem się na stage'a drugiego. Nie z momentem obrotowym, tylko z mocą. Czyli na konie mechaniczne, jak kto zwał, tak zwał. Motocykl spędził tydzień w serwisie. No i na szczęście podobno udało się zażegnać problem dźwięków w silniku. Po tym jak problem został zażegnany, otrzymałem też informację, że stage drugi już się znajduje. <laughs> Jest gotowy do odbioru. Wow! To jest właśnie efekt tego, co widzicie. I efekt jest naprawdę imponujący, bo mam wrażenie, że charakterystyka pracy tej jednostki jest teraz zupełnie inna niż była pierwotnie. A mówię wam to po ponad roku użytkowania tego sprzętu. Bo odebrałem go w maju zeszłego roku. To jest coś, czego mi pierwotnie brakowało w tym sprzęcie, bo się przesiadłem z Japończyka, gdzie moc była, no im wyżej, tym lepiej. Tu mamy zupełnie inne podejście. A teraz ta charakterystyka pracy jest o wiele bardziej taka, bardziej moja. To znaczy przyzwyczaiłem się do tego przez lata użytkowania japońskich motocykli. Brakowało mi trochę tego. Ech, czy ja coś chcę stąd? Veggie burger mamy. Napoje, lody, desery, frytki, dodatki. Może fryty. O. Sałatka. Yes, please. Oliwa z oliwek. Yes, please. Dodaj do zamówienia. Co to? Kolka? Nie, dzięki, nie piję.
Nie pijesz coli w ogóle?
W ogóle. Ostatnio piłem chyba kolę do whisky. No tak mi nie smakowało, że wolałem sobie wodę wlać niż kolę.
No widzisz, może dlatego ja piję kolę i wyglądam tak, a ty wyglądasz tak.
<laughs> Może tak być. <laughs> Może tak być. Dziękuję bardzo.
Jak widziałem te filmy, jak odparowywali wodę na przykład z coli.
Tak, i tam nagle wiesz, w ogóle kurde, tam chyba jest, że litr coli ma kilogram cukru, czy coś takiego. To są jakieś chore liczby. Co?
Chyba pół, a
Pół, no nawet pół kilo cukru to jest chora liczba. Ja nie wiem, czy ja w ciągu roku zużyłem tyle. Lepa.
W sumie dzisiaj, tak jak można by poruszyć temat, to mamy dwie zdrapki. <laughs> Ja jestem zdrapa, Juro jest zdrapa. Zdrapka team. <laughs> Tik, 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 tik. O, tutaj dobra. Słuchajcie, nawet nie mam pojęcia, na czym skończyłem. <laughs> Takie to jest robienie vloga na raty. Chciałem poruszyć jeszcze jedną kwestię. Na pewno będę się decydował wypuszczać chyba dwa vlogi tygodniowo, nie jeden. Bo ostatnio trochę sobie poczytałem, zrobiłem lekki research o tym, jak w ogóle, jak to na YouTubach jest i jak w to grać. Nie ukrywam, że nie mam w tym żadnego prawie doświadczenia. Generalnie ogólnie rada jest taka, żeby robić jak najwięcej materiału, bo inaczej się nie nauczymy tego po prostu. I z tym na pewno muszę się zgodzić, bo zrobiłem dopiero 5 na razie odcinków, takich, no powiedzmy, z czego jak gadam to ze 3-4. No, a naprawdę sporo mnie to nauczyło. Zwłaszcza, że nigdy wcześniej nie robiłem sobie żadnego planu nawet o tym, co warto byłoby powiedzieć, a widzę, że na pewno warto robić sobie plan, żeby wiedzieć, co powiedzieć. Bang! Ha. Także spodziewajcie się tego, że poza niedzielą będę jakiś jeszcze jeden dzień przeznaczał na film. Nie wiem tylko, czy będę to robił w formie też vloga, czy może jakąś ciekawostkę wam wrzucę, tak jak na początku, jakiś fajny motocykl, który mi się uda nagrać, nie wiem jeszcze. Albo może zrobimy po prostu tak, że akurat to, co będzie, to będzie. I tyle, just like that. W ogóle zauważyłem, że mam już 100 osób na YouTubie, czyli teoretycznie pierwszą bramę zdobyłem. <laughs> Czyli że ktoś tam gdzieś tam słucha. Założę się, że zdecydowana większość tych osób to są po prostu moi znajomi, których poprosiłem o lajka. Znaczy nie o lajka, tylko suba. Ale na pewno znajdują się też jakieś osoby, które zagłębiły się w internety tak, że trafiły na mój kanał, który jest pewnie gdzieś ekstremalnie schowany, bo im więcej czytam, tym więcej wiem, że YouTube bardzo niechętnie podchodzi na początku do nowych kanałów. Tak więc trzeba się naszukać, albo mieć szczęście, albo pecha, <laughs> żeby na mój kanał trafić. Także fajna sprawa. Miło wiedzieć, że kogoś to interesuje. Zwłaszcza, że no słuchajcie, robię to hobbystycznie. To nie jest tak, że liczę na hajsy z tego. Przynajmniej nie na tym etapie. Może w przyszłości przynajmniej na wachę mi się zwróci. Zawsze będzie coś fajnego. Ale wiem w takim razie, że do kogoś to dociera i na pewno jest to fajne. Ogólnie co do pomysłu na sam kanał, to jest taki, że na pewno chciałbym go współtworzyć z osobami, które lubię i które są mi bliskie. Bo uważam, że znam dużo osób, które mają coś fajnego do powiedzenia i na pewno fajnie można by o tym porozmawiać. Dobra, powoli wjeżdżamy na osiedle.
Także dzięki wam za dzisiaj. Nie będę już tego przeciągał, bo te vlogi się robią za długie. Słuchajcie, jeśli chcecie więcej takiego materiału, jeśli chcecie więcej posłuchać mojego bułowego gadania, zostawcie suba, zostawcie dzwoneczek, czy jak się to nie nazywa tam, że to będziecie mieć info. No i może jakiś komentarz. W ogóle dzięki wielkie, że ktoś tego słucha. <laughs> Fajna sprawa. I co? I do zobaczenia. Trzymajcie się, cześć!